Heja, kanał We Play for Entertainment, witam Was Gracjan. Dziś prezentacja kolekcjonerki Watch Dogs, bez zbędnych ceregieli, zapraszam. Karton od góry, przez tył, aż po dół. Ma taką tekturową osłonkę. Na tylnej części tej osłonki widnieje informacja o zawartości tejże edycji. Ok, lecimy dalej, ściągnijmy to. Tutaj jest to tak zrobione, że prawdopodobnie nie będzie tego można niestety ponownie założyć, chyba że będzie się doklejać taśmą. No szkoda, mogli to jakoś inaczej zrobić. I tu jeszcze odłożę to do tyłu. Po zdjęciu tektury mamy bardzo fajnie zaprojektowane pudełko, otwierane od frontu, dwuskrzydłowo, z tyłu tak się to prezentuje, z boku jest to przedłużenie, bok jest przedłużeniem frontowej grafiki. W środku od razu mamy pudełko z grą. Pod pudełkiem mamy steelbook. Tak oto on się prezentuje. Mi osobiście bardzo się podoba. Na froncie napis Watch Dogs, na drugim planie główny protagonista, na trzecim Chicago, na grzbiecie napis Watch Dogs. No, super. Odłóżmy. Dalej mamy soundtrack. Bardzo mi się to podoba, że to jest w formie fizycznego dysku, a nie edycji cyfrowej. Tak się prezentuje pudełeczko. Dalej mamy przypinki. Dwie okrągłe, jedna jakaś taka fajna zygzakowata z wzorkami z gry. Obok są karty. Właśnie karty. Długo rozmyślałem, do czego one służą, aż w końcu zdesperowany podpatrzyłem tu i ówdzie. No i już teraz wiem. Po prostu po ściągnięciu aplikacji na telefon Kładąc kartę i przez obiektyw aparatu można tutaj dostrzec figurkę postaci, znaczy hologram jej. Tutaj na przykład będzie Adriana Pierce'a, czyli głównego protagonisty. Tak, takiej wysokości one mniej więcej gdzieś są. Taki bajerek. No i obok figurka. Ale figurkę zostawimy na deser, ponieważ pod spodem mamy jeszcze artbook. Artbook w sztywnej okładce. Bar stron solidnie wykonany. Nie rozpada się w rękach. Bardzo fajny, przyjemny dla oka. Tak prezentuje się okładka. Tył, grzbiet. No i danie główne. Kartonik odłożymy sobie na bok. Danie główne, czyli figurka. Na bok. Figurka no, średniej wagi, powiedzmy, ale za to bardzo fajnie wykonana, dosyć bogata w detale. Nie wygina się, wygląda na solidną robotę. Pod spodem mamy ponownie wygrawerowany napis Watch Dogs, Ubisoft. No i to tyle. Dziękuję za oglądalność mojego materiału. Zapraszam na inne. Zapraszam także do subskrypcji, oceniania, komentowania. No, dzięki wielkie. Strzałeczka.